ChatGPT to sztuczna inteligencja. Według wielu ludzi ma ona kiedyś przejąć świat. Ale czy przejmie nasze prace? Czy przejmie programowanie za nas? Przekonamy się tego w tym odcinku, sprawdzając, czy ChatGPT może stworzyć grę clicker na Robloxie. Zapraszam do oglądania. Najpierw przeszłem do podstawy i zacząłem robić wszystkie GUI. Także przez ten czas, kiedy ja tworzę GUI, chciałbym Was poprosić o zostawienie suba i lajka. Bardzo mi to pomoże, szczególnie że jest to mój pierwszy film na tym kanale. Oraz przepraszam Was za jakość wideo w pierwszych minutach, ale było to spowodowane tym, że miałem źle ustawionego OBS-a. Ok, także zrobiłem już proste GUI, teraz musimy zrobić leader statsy. Że weszłem sobie do chata GPT i napiszę do niego prostego prompta. Ok, napisałem prostego prompta, teraz czekam, aż mi zrobi skrypt. Także teraz robię prosty folder, data stars i dodamy sobie tutaj nasze leader statsy. No i klikamy zagraj. Jak widzimy, mamy tutaj kliki, jest 0, więc ok, jest wszystko ok. Teraz napiszemy skrypt, który po kliknięciu tego przycisku będzie nam dodawał +1 do leader statsów. Napisałem do niego teraz kolejnego prompta i czekam, aż mi napisze skrypt. No i zobaczcie, to jest właśnie ChatGPT. On robi nam ten skrypt jako local. A to, że on robi to jako local, znaczy to, że po prostu to się nie będzie zapisywało, bo to się robi u nas lokalnie, a nie na serwerze. Dlatego mu teraz muszę to od nowa wytłumaczyć. Także dobra, już wszystko powklejałem, teraz tylko muszę zrobić remote event. Nazwiemy go sobie clicks detector. No i sprawdźmy. Klikam. Jak widzimy, dodaje nam się do leader statsów. Wyjdziemy. Wejdziemy z powrotem. Jak widzimy, mamy nasze 8 kliknięć. Patrzcie, tutaj 8 mamy, widzicie? I jak klikamy, to nam się to dodaje. Jeszcze co dzisiaj zrobiłem, to właśnie taką mapę prostą. Tutaj dodałem pokazywanie nam się, ile mamy aktualnie kliknięć. Dodałem jeszcze monety i dodałem właśnie taką animację, która nam pokazuje, że właśnie kliknęliśmy. Niestety nie mogę Wam tego pokazać, bo nagranie mi się przerwało, ale teraz przejdźmy do dnia drugiego. Tak, przypomniało mi się o tym projekcie. Dzisiaj jeszcze bym tutaj zrobił prostego shopa i bym dodał po prostu jakby jakieś GUI do niego. Także się biorę do roboty. Dobra, jestem w tamtej starej konwersacji. I teraz... Dobra, najpierw to bym tutaj w ogóle zbudował jakiegoś shopa. <coughs> Zrobię sam.
To mamy tutaj już prostego shopa. No troszkę mi to zajęło, nie? No jak widzicie, no 2 minuty, ciężko, ale jak widzicie, no. No i tutaj zacząłem robić jakieś GUI do tego shopa, zmieniłem przycisk Rebirtha, dodałem parta do sklepu, no i napisałem skrypt, aby po prostu te GUI się odpalało, kiedy wejdę w tego parta. No i dobra, dostałem już skrypt, ja go sobie tutaj muszę wkleić do Starter Player i Starter Player Script. Ja go tutaj wklejam i zobaczmy. Respimy tutaj. Wejdźmy sobie tutaj i zobaczymy, czy nam się to otworzy. O! Działa! Ale tam zrobił wyłączanie. A się nie spodziewałem, że to zrobi. Okej. Okej. Dobra, troszkę poprawimy i dodam jeszcze animację do tego. Dobra, dostałem kolejny skrypt, także sprawdzam. Okej. Nie wiem, dlaczego ten skrypt się bawi ze skalą, ale działa. Gdzie my wchodzimy? Wychodzimy. Okej. Tylko nie wiem, dlaczego tak skala się tak baguje. Dobra. Dobra, także teraz po prostu nam wywalił całą tą animację ze skalowaniem. No i sprawdźmy, jak to wygląda. Wchodzimy. Okej, pięknie nam się tak pokazuje. Myślę, że tak możemy to zostawić. Trochę bym to jeszcze zmodyfikował. No i dodamy coś do tego shopa. Także tutaj teraz poprosiłem czata GPT, aby mi stworzył skrypt, który będzie respił jakby coinsy na całej mapie. Dobra, także tworzymy sobie skrypt, wklejamy kod. I respi się. To jest prawda, ale nie na całej mapie. Dobra, także dał mi najprostsze rozwiązanie. Zapewne by sam bym takiego użył rozwiązania, gdybym po prostu jakby miał taki problem. Mimo że bym pewnie napisał w ogóle inaczej skrypt, ale dobra. Okej, dostałem już nową wersję. No i zobaczcie, pięknie to się respi. No i dobra. Jakby one się tutaj respią, nie ma z nimi problemu. Po całej mapie, po całej, tak? Dobra. Teraz postanowiłem, żeby napisać do czata GPT, aby mi stworzył skrypt na zbieranie coinów. No i tutaj ok, ja już widzę, że tutaj żadnego błędu nie popełniłem, bo to takie skrypty są proste, które po prostu mają usuwać i dodawać, tak? Także ok, respimy się, dotykamy. Jak widzicie, dodaje nam się +1. Działa, działa. Dodałbym jeszcze do tych coinów, że nie mogę ich dotykać, żeby po prostu tak się ładnie wyglądało. Kolidować, przepraszam. Kolidację sobie wyłączę. O i teraz jak widzicie, tak pięknie można sobie to zbierać. A i przy okazji to się zapisują. No według mnie jest wszystko ok. Dobra, napisałem do niego teraz prompta, który po prostu będzie nam odtwarzał fajny taki dźwięk. Dobra, uwaga, jestem. Teraz wchodzę. O, i jak widzicie, jest taka jakby taka kasa po prostu, takie otwieranie kasy, widzicie? I tutaj nam się dodaje +1.
Zapomniałam włączyć mikrofonu, ale dam Wam szybki timelapse, co zrobiłem. Tak naprawdę to tylko udekorowałem shopa, dodałem Gravity Coila za 100 money i dodałem Speed Coila za 150 money. W dniu czwartym dodałem rebirtha oraz po prostu upiększyłem mapę, ale tego Wam nie będę pokazywać, bo ten materiał trwałby z pół godziny, także tutaj macie już finalny efekt. Ok, także tak wygląda finalna wersja, udekorowałem mapę i dodałem taką główną misję, że trzeba znaleźć nubka. Odpalmy grę. Jak widzicie, jest muzyka. Wyłączę ją lepiej, bo nie chcę mieć tutaj praw autorskich. Jak widzicie, mam HD admina. Tutaj sklep działa, tylko coś się chyba wywaliło. Oczywiście mam tutaj Speedcoila, to działa. Mogę dodawać sobie pieniążki, tak jak to widzicie. Tutaj mam rebirthy, ale już mam aktualnie wszystkie. Automatyczne klikanie mam. No i oczywiście jeszcze Wam pokażę tamten domek. Jak możecie zobaczyć, tutaj mamy Missing Bacon. Jak sobie to otworzymy, mamy tutaj chata GPT. Także dziękuję Wam za oglądanie. Gra jest oczywiście w linku w opisie, możecie sobie na nią wejść i przetestować. Możecie wejść również w mojego Discorda, który właśnie wystartował. No i co? Siema!